Paco Power System Blend Night to najlepszej jakości mieszanka białkowa za rozsądną cenę. Buduje i chroni Twoje mięśnie w czasie, kiedy śpisz. Polecam. Karolina Michalczuk.
W klubie sportowym Paco tuż po treningu pięściarskim zobaczyliśmy, jak Karol Judin razem ze swoją siostrą Olą ćwiczą i trenują. Ola, masz trzynaście lat, a już z tatą próbowałaś ćwiczyć na siłowni dzisiaj.
Tak.
Powiedz, jak, jak się ćwiczyło na siłowni, a jak z bratem na boksie? Wolisz poćwiczyć na siłowni, czy jednak boks?
W sumie to wolę i to, i to, bo i tu fajnie, i tam.
A jak Karola motywujesz do każdych zawodów, bo wiesz, że jest bardzo utalentowanym naszym zawodnikiem?
No, wspieram go. Zawsze przed zawodami mówię mu, że będzie dobrze i staram się oglądać mecze.
No i trzymasz za niego kciuki.
No, oczywiście.
Sama kiedyś chciałabyś zapisać się tutaj na boks i trenować razem z nim?
No, chciałabym.
Może i tak będzie. Tego życzymy. Karol, motywujesz swoją siostrę do ćwiczeń.
No tak, żeby się nie zmarnowanie, bo kto wie, może ma talent, nie? Po bracie.
Oby miała po bracie. Powiedz, jak jej dzisiaj szło, co, co dzisiaj robiliście, czego ją uczyłeś?
No to tak chwilowo, nie tarcza, coś tam, żeby sobie się poruszała trochę młoda, nie?